Siemano, siemano widzowie, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie Rivalsy, oczywiście z Szymkiem i będziemy grali dwa na dwa, więc zobaczymy, jak dzisiaj nam pójdzie. Proszę się przywitać, Szymek.
Siema, siema.
Dobra, to Szymek mnie już zaprasza i myślę, że już możemy lecieć to do dwa v dwa. Myślę, że pierwsza runda będzie przegrana, a, a ty jak myślisz?
Wygrana.
Nie ma jaj. Dobra, to lecimy.
Morda jak ta lala.
Jak ta lala, jak, jak ta lala. Oczywiście widzowie, w razie W ten odcinek może być około piętnasto czternastominutowy, bo mamy tutaj takie problemy techniczne, więc wiecie, nie jest na pewno za dobrze.
I będzie specjal na pięćdziesiąt subów opening.
A i w R C U, w R C U, tak?
Przy... Przygotować. No, em, em, no tak.
No to widzowie, na, jak Szymek dobije sto dwadzieścia łapek, jak Szymek dobije sto dwadzieścia pięć jajek grinchowych w R C U, to myślę, że zagramy, a na razie mamy...
Tak. Nie, sto dwadzieścia, bo będzie e, wtedy równo i będziemy, będę mógł po osiem otwierać. Co?
Dobra widzowie, na razie wjeżdżamy.
Leżę.
<clears throat> Sam ich zabiłeś?
No.
Widzowie, ja mam ogólnie leciutki y, kaszel, więc sorry, jak coś się stanie, ale... Szymek, podjeżdżaj.
Ja lecę z noża.
Podjeżdżaj.
No staram się z noża.
Dobra. My ogólnie gramy podobnym dekiem yy, z Szymkiem, no i zabił mnie z noża.
Dobra. Bo jeden ma siedemdziesiąty level, chociaż nie kłócają. Flary, Flary top juice'a.
Szymek ogólnie jest lepszy ode mnie, ale też dobrze mija życie. A widzowie, wy napiszcie w komentarzu Messi czy Ronaldo.
Ja osobiście wolę Ronaldo.
A ja wolę Messiego. Zobaczymy, kogo będzie więcej. Team Alana czy Team Szymka.
O, dobra, zabiję tego lepszego z noża. Co?
Jak on gra?
Dobra.
Dadłem.
Mamy, mamy podobny deck, tylko że ja gram z Flary a, i z apteczki.
Widzowie, jak coś Szymek ma ode mnie, to mam apteczkę, więc piszcie w komentarzach, to może wam też coś gifnę.
Idę do a nie. Jak coś, to radzę, coś dostali. Dobra.
Nie.
Widzowie, musi- mało mówimy, bo musimy być full skupieni.
Kurde, spober. Spober.
Ale ogólnie widzą...
Kurde, miałeś rację, Alan. Biorę, chłopie, R P G.
Dobra, ja też.
Mam, mam, mam to gdzieś. Mam to gdzieś.
Widzowie, jak piszcie w komentarzu Szymek no skill.
Em, wte, wtedy, wtedy, kurde, Alan, nie mamy Robuxów. dziesięć kluczy za darmo.
I widzowie, może gifnę też około...
sto dwadzieścia. sto dwadzieścia. No. Dobra, comeback, comeback.
Robimy, widzowie, teraz comebacka, więc wbijajcie komentarze, jak chcecie Robuxy. I, za- I wbijajcie też na nowy odcinek z R C U i może na pięćdziesiąt subów pojawi się live.
No, zobaczymy, jaki live, z czego.
Myślę, że Slap Towera, bo to się ogólnie mocno wybija.
No, ja bym myślał, że update lepiej by było zrobić.
No tylko...
Może i byśmy mieli mniej widzów, ale fa-, fa-, fajna atmosfera by była, bo byłoby dużo pytań, czy możesz na przykład pokazać pety i tak dalej.
Dobra, widzowie, to na pięćdziesiąt subów wbijajcie subiki, bo też będzie giveaway Ru-, Robuxów, więc wbijajcie, wbijajcie oczywiście na... W komen-, zostawcie suba, lajka i możliwe, że wygracie około tysiąc Robuxów do gry.
Przepraszam, że tak mnie ogólnie słychać i kaszlę, bo jestem chory.
No, no tutaj problemy taktyczne, jak mówiłem. Szymek, bo... Zabili mnie, dobra, przegraliśmy.
Nie, bo ja też jednego zabiłem.
sto pierwszy level czy dziewięćdziesiąt? Użyj szybkiego medkita, żebyś miał fulla. Na razie idzie nam tak średnio, widzowie. Dawaj go, Szymek. Szymek, bądź full skupiony. S?
Jest.
Dobrze, widzowie, robimy comebacka, ale pamiętajcie, wbijajcie w komentarze, subskrypcję zostawcie.
Comeback, tak jak, comeback, tak jak mówiliśmy.
I widzowie, może dostaniecie, może któryś z was wygra to tyś...
Ty! Chłopie jeden dostał giga mocno.
Ten czerwony, w czerwonych spodniach?
Nie wiem, bo... Okej, leży. sześćdziesiąt.
Nie.
Leży.
Dobra, comebacka.
Bez damage'a, bez damage'a, bez damage'a.
Comeback, tak jak mówiłem, ale wygramy. To nie?
Rel. Wjeżdżam.
Dobra. Warpstone'a nie ma na szczęście. sześćdziesiąt?
Ej, biją mnie, biją mnie. Pomóż.
Mnie też, ja się leczę.
Leczę.
Jestem uleczony. To dwadzieścia pięć mam. Dobra. Oho.
Dawaj.
sto dwadzieścia?
Dawaj.
Ym, ten kolorowy sto dwadzieścia.
Dobra. Nie.
sześćdziesiąt? siedem?
Nie.
E, kurde!
No niestety widzowie, przegraliśmy dosłownie o jeden mecz. Dobra widzowie, myślę, że czekaj, ja wam pokażę, co będzie na giveawaya. Myślę, że rozdamy sobie takie skrzynki. Nie wiem, klucze.
Oho! Ale zobacz na chwilę na...
Widzowie, sorry, sorry.
O! Napisał S.
Kurde. Dobra widzowie, myślę, że to będzie na tyle z tego odcinka, co nie Szymek?
A ile trwa?
No, osiem minut.
No to dawaj jeszcze jedną.
Jeszcze jedną rundkę widzowie, ale pamiętajcie, piszcie w komentarzach, będziecie mogli wygrać Robuxy i gwarantowany jest subik. Szymek, powiedz widzom, żeby wbijali subiki.
Wbicie subiki, bo będzie live'ik z update'ów. Będą live'y. Um, będzie odcinek z openingu w R C U jaj, jajek Grincha. I wrzucimy odcinek taki jeden, bo od pięćdziesięciu subów można, bo jest trochę długi. Będzie pierwszy długi odcinek.
A live'a może trzygodzinnego będzie. Live'a, live może trzygodzinny będzie.
No tak, ale wiesz, odcinek będzie można wtedy dłuższy wziąć.
Bez stresu.
Więc widzowie, będzie długi odcinek, opening i live.
Może jeszcze dzisiaj nawet wrzucimy jakiś odcinek, jak coś wymyślimy, no to z chęcią byśmy dla was odcinek wrzucili.
R C U.
Może jeszcze odcinek R C U wiedzie. Dzisiaj. Dead?
Gwarantuję, że będziemy mieć jutro dwa odcinki przygotowane.
Dead?
I to dwa, dwa specjale na
Nie, zabił mnie! Zabił mnie!
na pięćdziesiąt.
Kurde. Czekaj. Okej. Okay. Długi odcinek i opening. Kurde, pay to winowcy. Ogólnie em, mamy jeden, e, mamy długi odcinek przygotowany i myślę, że jutro obs- e, przygotujemy e, tego, wiesz, opening.
No myślę, że jutro już wleci opening, ale dzisiaj może jeszcze jakiś filmik wleci z R C U. Wymyślimy coś na pewno.
Aha, dobra, biorę R P G.
Ja też właśnie mam R P G. To są jakieś spocuszki.
Okej, no wi- widać, widać akurat.
Ale widzowie, zostawcie suba, bo na pięćdziesiąt subów będziemy mogli robić O P live'y kozackie. Będzie z wszystkiego live'y. Będą na pewno z... Yy, ty. Będą na pewno z R C U, z Specima, może z Blue Lock, z Blue Lock Rivals, Rivalsów.
Specima?
Dobra, Szymek, już tak powoli kończmy to.
Czy wszystko na update będzie?
Dobra, dedłem.
sześćdziesiąt? No jak on mnie zabił przecież?
Mówię, to są jakieś pocuszki. Zaraz się będzie kończyć odcinek, widzowie, więc pamiętajcie o...
Przecież chłopie, oni lepiej, oni grają lepiej od Miłosza.
No a jakby, jakby się pytali, to Miłosz to jest kolega Szymka po prostu. Znam Miłosza, ale tak średnio go lubię. Dobra, ja dedłem. Dead?
Ej, zabiłem jednego.
Dawaj go. Dead.
<laughs> Ej, comeback?
Dobra.
Comeback?
Comeback. Ale nie, bo comeback, comebacka byśmy, comebacka byśmy nie zdążyli zrobić.
Lucky, nie, to lucky runda, lucky runda.
No.
Może, no.
Bo już trzynaście minut trwa.
Aj. Dobra, a więc myślę, że zakończymy odcinek, co, Alan?
Tylko jeszcze grzecznie zacznijmy. Zakończmy. Ustawmy się. Widzowie, to wszystko do, w tym odcinku. Na razie, elo!